A w dzisiejszym odcinku zagramy w 1946 roku jako Polska Republika Ludowa i sprawdzimy, na co stać komunistyczną Polskę. Więc moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy na modyfikacji właśnie Krwawa Europa. Moi drodzy, czyli mamy tutaj tylko Europę, mamy wielki Związek Radziecki na wschodzie. Tutaj oczywiście właśnie wszystkie te marionetki. Co ciekawe, to my nie jesteśmy marionetką tutaj Związku Radzieckiego, tylko jesteśmy sobie takim osobnym bytem. Oni tutaj z tego co widzę to nic nam nie gwarantują. Podobnie też jest, moi drodzy, z Czechosłowacją. Jedyne tutaj marionetki no to właśnie jest Krym, Mołdawia, Ukraina, Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia. W ogóle Kaliningrad jest wasalem Litwy. No to ciekawe, to bo Kaliningrad będziemy mogli zawalczyć tak naprawdę. Tutaj mamy Związek Radziecki, na który trzeba uważać. My sobie będziemy z nim poprawiać relacje. Może dzięki temu, że jesteśmy komunistyczni, to będą te relacje nieco lepsze. W ogóle patrzcie, jak fajnie są podzielone tutaj Niemcy. Wielka Brytania, Sowieci właśnie i Francja. Istnieje jeszcze Jugosławia. No i moi drodzy, postaramy się, żeby tutaj Polska stała się jak najbardziej czerwona i komunistyczna. Właśnie kolor możemy sobie dać jeszcze bardziej czerwony. O, proszę bardzo. Czerwona, piękna komuna. <laughs> Piękna komuna. Na samym początku nie mamy zbyt dużo pieniędzy. No ciekawe dlaczego. Może dlatego, że jesteśmy od razu po II wojnie światowej. Zainwestujmy sobie tutaj w kopalnię złota, no i jakoś tutaj będziemy się starać rozwinąć ten nasz kraj. Jeżeli chodzi właśnie o jakieś tutaj punkty przewagi, no to pójdźmy sobie w dyscyplinkę standardowo. Weźmy sobie jakiegoś doradca tutaj do utrzymania prowincji, coś od produkcji nie, no dobra, trudno. Będziemy też poprawiać relacje właśnie z Ukrainą i z Białorusią, żeby na wszelki wypadek nas tutaj nie atakowały. Naszym celem będzie tutaj, żeby zająć Kaliningrad od Litwy oraz właśnie pozbyć się tutaj Czechosłowacji, a później zobaczymy, może trochę zdobędziemy ziem na wschodzie, ale to już trzeba będzie się tutaj bić ze Związkiem Radzieckim. Nie wiadomo, czy Związek Radziecki nie będzie wchłaniał sobie tych marionetek z czasem. I też jak się wybudują budynki odnośnie złota oraz diamentów, to będziemy też tam właśnie inwestować ekonomicznie, żeby się stać pierwszym miejscem i mieć z tego tytułu bonusy. Ale na start tutaj Czechosłowacja nam proponuje sojusz, niech będzie. Lepszy taki sojusz niż żaden. No już tutaj nieźle jest, jeżeli chodzi o produkcję złota. Ropy też, jeszcze tylko te diamenty trzeba podkręcić. To jest dosyć istotne. No i też zaczniemy sobie powoli tutaj powiększać naszą armię, dorobić czołgi, myśliwce, artylerię. No i fajnie, mamy dominację w diamentach i w złocie, czyli tutaj za samo to mamy 2,25 i 2,50. No to w sumie prawie 5 golda za darmo, tak o po prostu, bo dominujemy. Więc co, może pojedziemy sobie tutaj ten Kaliningrad? Myślę, że tutaj Litwa nie da rady tego sobie obronić. Nawet Czechosłowacji raczej nie potrzebujemy. Dajmy sobie gościa pod atak. Tutaj utrzymanie armii, tutaj dajmy sobie szarżę i cyk, zobaczymy. No trochę taka alternatywna historia, bo myślę, żeby tutaj normalnie Związek Radziecki by na coś takiego nie pozwolił. No ale nam się tutaj, moi drodzy, w grze, oj, udało. Czy my chcemy tutaj tą Litwę jeszcze pojechać, zabrać tereny? No w sumie można powiedzieć, że Polska po prostu odzyskuje swoje tereny po wojnie. Ty, możemy całość wziąć. Nice, to dawaj, mordo. Dobra, to wchłonęliśmy, moi drodzy, Litwę. Wyzwoliliśmy litewskich robotników. Jeszcze Estonia wysyła nam pieniądze. Tutaj widzę, że Ukraina nas bardzo nie lubi. Ważne, że nasz towarzysz Stalin nas kocha. To jest najważniejsze. Jeżeli mu nic nie przeszkadza, to nikomu nie będzie przeszkadzać. No i teraz sobie zainwestujemy w węgiel, może później jakieś srebro, trzeba większą armię. No jeżeli mamy się później klepać ze Związkiem Radzieckim o Ukrainę, Białoruś, to trochę czasu minie. W ogóle co możemy stworzyć, moi drodzy, tej naszej komunistycznej Polski, o ile coś możemy? Widzę, że standardowe tutaj po prostu Białoruś, Ukrainę, jakbyśmy całą wchłonęli, to Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Komunistyczną Rzeczpospolitą Obojga Narodów? To brzmi ciekawie. Ile w ogóle możemy mieć wojska? 56 tysięcy. Więc, że tak powiem, możemy iść pod kurek tym. Proszę bardzo. To co? No to kiedy mamy sojusz? 73 rok, to jeszcze trochę czasu. No tutaj, kurde, no nie mamy szans z kolegą. No niby mają 115 tysięcy wojska. To poczekamy na luzie, w tym czasie ja sobie porobię właśnie te jakieś amfiteatry, żeby za dziedzictwo sobie zwiększyć limit wojska. Tutaj też sobie dorzucimy limit wojska w punktach przewagi. Trochę też musimy zainwestować, moi drodzy, w wojsko i polecieć sobie w... O, bazy wojskowe możemy od razu, żeby tutaj limit manpowera skoczył. O, i skończy nam się sojusz, moi drodzy, z Czechosłowacją i to mi się bardzo podoba. Zróbmy sobie taką tutaj armię do 68 tysięcy żołnierzy. Pogarszamy relacje. No tutaj zniewagi szybko powysyłam, żeby z nikim innym nie zawarli sojuszu i lecimy w nich. Lecimy na ostro. No tutaj jeszcze utrzymanie dajmy sobie na czas wojny na maksa. Lecimy na Oj, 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 nie na Pragę. Wracamy, wracamy. Dobra, jest bitewka. No ale tutaj ich zjadamy, widzę. Na luzie. No w sumie też mamy bardzo dużą przewagę liczebną. Więc stworzymy taki jeden byt. Polsko-czeski. Polsko-czesko-słowacko-litewski. Proszę to już nie tworzyć jednostek. Tutaj cyk, przejmujemy to wszystko. Nawet bocik sobie może się przespacerować. Polska to na razie chyba najbardziej agresywny kraj w Europie. Niestety nie weźmiemy sobie wszystkiego. W takim razie weźmy sobie tutaj Czechy. Coś w tym rodzaju. Dobra, agresywność 33, więc całkiem sporo dostajemy. Teraz musimy to poasymilować. Jeszcze będziemy tutaj czyhać na to, żeby tą, no w sumie już teraz Słowację <laughs> zjeść do końca. Na razie ładnie rośniemy w siłę. No ale do Związku Radzieckiego jeszcze trochę nam daleko. A co tu się dzieje? Ukraina bije Białoruś, ale tak w sumie... O, czekaj, co? Aha, czyli teraz Białoruś jest wasalem Ukrainy, a Ukraina Związku Radzieckiego, czyli jakbyśmy zaatakowali Białoruś, to reaguje Ukraina. No, teoretycznie powinniśmy dać radę, tylko czy damy radę? Trzeba zaryzykować, moi drodzy. Ale to ogólnie brzmi jak plan, więc zobaczymy, czy siądzie. No teoretycznie te dwa państwa właśnie toczyły wojnę, więc może być tak, że tutaj Białoruś nie ma wojska i widzę wojska ukraińskie, 56 tysięcy. My mamy troszeczkę jednostki, mamy 56, gorsze mam jednostki, kurde. Ale mam ich więcej, mam ich więcej. I to mnie uratuje, to mnie uratuje. Teraz gońmy do końca tą ukraińską armię. Dobrze, dobrze, dobrze. I nie ma ich. No i prawidłowo. Teraz możemy sobie działać. No ale było tak porówno z Ukrainą, żeby nie było. Troszeczkę zabolała. No i możemy tutaj co nieco sobie chapnąć. Chapniemy tutaj sobie tą Białoruś, tylko zobaczmy, ile będziemy mogli mieć. Ty, możemy wziąć całą Białoruś, moi drodzy. I kawałek tutaj Ukrainy. No to całkiem nieźle wam powiem. Nie no, dzisiaj robimy, moi drodzy, Rzeczpospolitą Komunistycznych Narodów. To jest plan. Tylko jak tam Związek Radziecki? Związek Radziecki nas lubi. Bardzo dobrze. Jak Związek Radziecki nas lubi, to bardzo dobrze. O, a możemy wjeżdżać już, moi drodzy, w Czechosłowację, żeby tutaj dokończyć temat. Zareaguje Rumunia, ale myślę, że na chwilę obecną jesteśmy na takiej pozycji, że sobie możemy pozwolić tutaj na jakieś walki. Oj, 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 dobrze, dobrze. Tu, tu, tu. Czy Rumunia przyjdzie w ogóle? Z tego co widzę, nie przyszła. To niezła że tak powiem, przyjaźń słowacko-rumuńska, ale też kwestia jest taka, że Rumunia to nie miała dostępu lądowego. Możliwe, że ktoś po prostu nie dał tutaj przejścia. Teraz musimy ponawracać z prawosławia na pogaństwo. Wskaźnik tam pokazuje, że możemy już mieć 100 tysięcy wojska, bo znowu ulepszyłem za punkty przewagi wojsko, ten limit, więc w sumie zróbmy to. Mamy pieniądze na razie. Trzeba budować naszą potęgę. W sumie mogliśmy zostawić kawałek Białorusi i wtedy zaatakować jeszcze raz Ukrainę, ale w sumie wtedy byłoby to trochę takie cheaterskie, jak mam być szczery, bo byśmy mocno wykorzystywali mechanikę gry. A i co jest? Mamy dwie Grecje? Mamy komunistyczną Grecję i zwykłą Grecję, co ciekawe. A Węgry są wasalem Jugosławii. O, Wielka Brytania weszła na pierwsze miejsce, ciekawe. Stany spadły. Ojej, znaczy Stany. Soviet Union. Aż nas bardzo nie lubią, musimy poprawić relacje. Czyżby czuły zagrożenie w Polsce? No oni się nas tutaj wzięli, moi drodzy, na rywala, co mnie delikatnie mocno niepokoi. Zrobimy sobie jeszcze drugą armię, taką 60-tysięczną. Tylko że musimy złota trochę pozbierać. Co się dzieje z Ukrainą? Ukraina jest niepodległa? Nie wiem, co to się już dzieje. A oni mają wojnę ze Związkiem Radzieckim i z Jugosławią. A gdybyśmy tak weszli na trzeciego, udałoby się coś zgarnąć? No jeszcze limit wojska zarzucimy. I maksymalne morale armii. Szybko, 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 szybko. Może się coś uda. Nie wiem, co to się stało, dlaczego ta Ukraina, bo nie wiem, czy oni walczą o niepodległość, czy o co chodzi z tą Ukrainą. Wojna o dominację. Związek Radziecki kontra Ukraina. Po prostu może chcą mi się anektować. Znaczy tak trzeba powiedzieć, pomożemy naszym braciom z Moskwy, tylko mamy relację z nimi minus 92. <laughs> Co nie jest dobre. Czy to jest Związku Radzieckiego za bardzo nie widać. Bardziej Jugosławia tu biega. Niby Ukraina cała pozajmowana, a końca nie widać tej wojny. O, aha, czyli Związek Radziecki nas ograł i przejął wszystko. To niedobrze, to niedobrze. A w ogóle co my potrzebujemy? Tak, musimy się ze Związkiem Radzieckim tutaj pobić. O, tereny. Ty, Związek Radziecki ma 135 agresywna ekspansja. Jakaś koalicja, coś ten tego? No widzę, że nie bardzo. Nikt nie jest chętny. Dobra, zboostujmy sobie tej armię do 180 tysięcy i spróbujmy, moi drodzy, naszych sił tutaj ze Związkiem Radzieckim. Może być ryzykownie. Zobaczymy, wzywamy Rumunię. O, tutaj są jednostki Jugosławii, które byśmy od razu zniszczyli. Czemu Związek Radziecki idzie? Aha, dobra, dobra, dobra. Giga bitwa, giga bitwa, ale okej. Jednostki Jugosławii przepadły. No teraz tutaj pytanie, jak się te wojska podzielą? Dobra, 54 koła, 78, 63. Czyli mamy lepszą armię. No jeszcze tutaj nam Rumunia pomaga, Jugosławia coś nam zajmuje tam tereny. Dobra, zniszczmy armię, zniszczymy armię. Chociaż straciłem trochę jednostek, jakby nie było. Dobra, niszczymy, niszczymy tutaj. Dobijamy Związek Radziecki, dobrze. Ej, co tyle? To nawet za bardzo się tak nie napociłem. Teraz po prostu musimy zabierać tutaj tereny i w sumie to byłoby na tyle ze Związku Radzieckiego, moi drodzy. Prosty temat, że tak powiem. Spodziewałem się, że będą silniejsi, ale nie są. W sumie Związek Radziecki tutaj no nie ma sporo terenu, co nie na tej modyfikacji, ale też nie ma Stanów Zjednoczonych. I teraz tak, będziemy musieli to jakoś dobrze trafić. Wiem, że tą prowincję muszę wziąć. Zobaczmy tak mniej więcej, ile potrzebujemy do stworzenia tej Rzeczypospolitej. Tutaj musimy tak mega dojechać do rzeki. Kurde, trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że... Aha, dobra, nie, nie, nie. Niestety, moi drodzy, to się nie skończy na jednej wojnie ze Związkiem Radzieckim, tylko trzeba być kilka. W ogóle weźmy sobie tej prowincji tak tu, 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 tak wzdłuż, o, proszę bardzo. I tak będziemy musieli jeszcze trochę powalczyć z tym Związkiem Radzieckim. To nie jest tak, że za jednym zamachem wszystko przejmiemy.
Bierzemy sobie tutaj ładny dostęp do Morza Czarnego. I mamy Wielką Polskę od morza do morza, ale to jeszcze nie jest to, co chcemy. Wracać do Warszawki, tutaj jeszcze ponawracać tereny. Związek Radziecki okazał się kolosem na glinianych nogach. W sumie fajnie byłoby im jeszcze tutaj ten zachód zakosić, co nie? No co to w ogóle jest? Aha, tutaj jakby Brytyjczycy to kontrolują. Berlin. No i co, możemy komunizm dojechać, znaczy fałszywy komunizm, jedyny prawdziwy komunizm jest w Polsce. Dojechać ich znowu? Witam serdecznie, chcielibyśmy wyzwolić robotników, ale robotnicy są wyzwoleni. Nie, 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 my wyzwolimy lepiej. Oj, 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 coś tam się tutaj, czekajcie, tutaj 100 koła mamy, ale okej, sobie radzimy. Tutaj Jugosławię też zniszczymy wojsko. Patu, ty, w ogóle jak Rusy sobie przez ten okres za bardzo wojska nie zregenerowały. No dobra, no to moi drodzy, piękna sprawa, kolorowanka. No zobaczmy, ile teraz tego zgarniemy. Czy by się udało? Dobra, bez przesady, bez tamtej Jugosławii. Ale tak tu? 83 punkty. Ajajajajajaj. To chyba jeszcze jedna wojna. 82 agresywna ekspansja, okej, muszę uważać, ale udało nam się zdobyć tutaj część Austrii i tutaj wschodnie Niemcy. Stalin pewnie w szoku, nie wie co się dzieje. Józef, oddychaj. Tutaj zostało jeszcze kilka prowincji, no dokładnie, za rzeką i tu. Coś w tym stylu, no okej. Jak ta nasza agresywna ekspansja? Ona spada, dobra, to po prostu tyle terenów wzięliśmy, dlatego tak urosła. No to możemy bombę atomową sobie strasnąć, no bo czemu nie? A co się dzieje? Dlaczego Francja? Ło, co tu się stanęło? Francja nas właśnie prosiła o dostęp. A ja się dziwię, o co chodzi, a tutaj Hiszpania z Wielką Brytanią sobie działają. Wielka Brytania teraz tutaj działa w Europie. Dobra, lecimy, moi drodzy, lecimy. O, zrzucili mi atomówki. To ja wam też rzucę atomówkę. Pokaż mi tą Moskwę. Pyk, nie ma. I gdzie tu jeszcze mamy? Sankt Petersburg. Pyk, atomówka. Tak chcieliście, to macie. Ale coś takiego? Pyk, pyk, pyk. Co? Tu machnę, tam machnę. Żebyśmy mieli blisko do Moskwy w razie czego na bombardowanie. Tu jeszcze możemy im zabrać. O, Sankt Petersburg. <laughs> Co prawda go dopiero co tam zbombardowaliśmy atomowo, ale weźmiemy sobie. I Polska pod całą Moskwą będzie. Dawaj tutaj jeszcze dostęp do Finlandii. Będzie tutaj taka fajna granica. Tu o, Finlandia, Polska i Związek Radziecki. Dobra, mamy to, moi drodzy. Piękna Polska i moi drodzy, teraz tak o. Wracamy sobie tutaj. Oczywiście musimy zasymilować te tereny, jeszcze później ponawracać. I teraz sobie odpalamy, że tworzymy Rzeczpospolitą i oczywiście zmieniamy nazwę. A, czekajcie, jeszcze właśnie jedna rzecz. Zanim zmienimy nazwę, to z demokracji przejdźmy na komunę. Piękny czerwony kolor i Rzeczpospolita KOMUNISTYCZNYCH Narodów. Proszę bardzo. Pięknie. Od razu top 1, czyli Wielka Brytania bierze nas tutaj na rywala. My jeszcze możemy sobie tutaj zainwestować w atak generałów, atak jednostek, czemu nie? O, widzę, że tutaj Wielka Brytania porobiła akademię. No sobie zaraz też strzelimy. I zawalczymy tutaj o dominację w Europie. Mogę tutaj ruchy rewolucyjne zniszczyć za pomocą złota i tutaj dziedzictwa. Tak sobie mogę naklikać myszką, chociaż to chyba przy asymilacji tak znika. O, ty, moi drodzy, z tego możemy robić inne rzeczy. Tu jeszcze coś można stworzyć z tego później. Jak się stworzy Rzeczpospolitą. Jagiellonian Empire. O kurde, no to jest ciekawe na jakąś gierkę polską. Jak znacie się, moi drodzy, na tej modyfikacji i znacie jakieś właśnie takie ciekawe możliwości do tworzenia ciekawych państw, to możecie dać info w komentarzach. Wtedy sprawdzę, co i jak. No i moi drodzy, zobaczymy. Wielka Brytania, no niby 200 tysięcy wojska ma, może być więcej tak naprawdę, ale mam 200 tysięcy, myślę, że damy radę. Akademię wojsko tutaj mamy podobnie.
Chcemy odzyskać Berlin i pokazać tutaj Brytyjczykom, gdzie ich miejsce. Aha, wrzucili nam na Kijów i na Warszawę atomówki. Właśnie, może ja bym sobie porobił atomówki? Czemu nie? Na Berlin coś... Znaczy na Berlin, na Londyn coś zrzucimy. Dobra, na razie tutaj tłuczemy. Ta, oni mają o wiele więcej wojska. O wiele, wiele, wiele więcej wojska, moi drodzy. Klasycznie, standardowo, że tak powiem. Dobra, niech się tutaj zregeneruje ta moja armia. Czy ja tą wojnę przegram? Jest taka możliwość. <laughs> Ale to jest zawsze. Ten bot po prostu tak ukrywa te jednostki. Ajajaj, ajajaj. Myślałem, że będzie pięknie jak zwykle. No i napis mi się zresetował. Po pierwsze ulepszę sobie jednostki. To raz. Dwa. No ten limit wojska trzeba jakoś zboostować. Aha, bo to jeszcze było, że przecież akademii tutaj nie ulepszyłem. Trzeba było zapisać przed wojną, a nie atakować. Lecimy na maksa z tymi akademiami. Nie ma co się ograniczać. Jak czyli 300 wojska. Jeszcze za punkty dziedzictwa damy sobie, żeby mieć jeszcze lepszych generałów. Dobra, armia wszystko pod atak. Dobra, jest pięknie, są generałowie. Kurde, nie mam żadnego tutaj doradcy pod atak. Musimy poczekać na coś lepszego. O, dobra, tu jest jakieś 4. O, i jest. Rewelacja. Dobra, teraz sobie zapiszę gierkę, będę mądrzejszy. Co ciekawe. I teraz zaatakujmy i zobaczymy, co to będzie się działo. Chodźmy najpierw na Berlin. Dobra, idą Brytyjczycy, 90 koła. Ale wiadomo, to jest jakaś tylko przystawka. A teraz powinniśmy dawać radę. Tutaj wbijają. Oj, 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 oj. Dobrze, dobrze, podzielili się trochę. Okej, okej. Poczekamy sobie, żeby trochę manpower zregenerować. Albo dobra, dawaj te 68 tutaj. Jedziemy. Dobra, Norwegia się jeszcze dołączyła. Pokonani. Tutaj dawaj szybko. Dobrze, dobrze, dobrze. 60 koła jeszcze by się mogło zregenerować armii. Tu na północy zaatakujemy. Dobrze, ta armia z południa nie zareagowała. I dawaj tutaj to wojsko. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest duża bitwa znowu. Dobra, teraz w ogóle się lepiej fajnie podzielili dla mnie. I jest git. I teraz tutaj szybko, szybko dojechać ich, dojechać. Tu już jest naprawdę mało. O, jeszcze tutaj gdzieś przylatują. No i dobrze, mamy to. No czasami trzeba po prostu tak stanąć tą armią i to dobrze ogarnąć, a nie tak lecieć na ślepo, że tak powiem delikatnie. No i dobra, i to się zaczyna już przejmowanko. Tutaj jest coś, czy się stąd mi atakują? A, bo oni mają tutaj Cypr i Bliski Wschód. Tematy, te klimaty. Dobrze, moi drodzy, udało się. Możemy wywalić stąd Brytyjczyka. Zabieramy Berlin, zabieramy tutaj kawałek Danii. Polska idzie na zachód. Oj, ale tak nie za bardzo. No, zapomniałem zbombardować Londynu. A, to już trudno się mówi. Dobra, 99, moi drodzy. Mamy to. Dobra, moi drodzy, mamy to Rzeczpospolita Komunistycznych Narodów. Udało nam się tutaj z maleńkiej Polski przejąć Czechosłowację, następnie Ukrainę, Białoruś, Litwę, Łotwę, kawałek Związku Radzieckiego, ładną część Niemiec i pokonać Brytyjczyka. Teraz pewnie jakbyśmy tutaj zainwestowali sobie we wszystko. Czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy my tutaj go chapniemy ekonomicznie, czy on już jest takim kocurem nie do przeskoczenia, ale raczej powinniśmy dać radę, zaraz zobaczymy. Jeszcze na sam koniec. No i jak się wszystko wybudowało, moi drodzy, to nie jesteśmy wcale mocniejsi ekonomicznie. No tutaj Wielka Brytania, mimo w sumie takich skromnych terenów, ekonomicznie źle się rozwinęła. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.